W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, nasza kochana Mamo, dziękujemy Ci za czas tych rekolekcji i chcemy odkrywać to, jak Ty jesteś przy nas, przy każdym z nas, każdego dnia. Chcemy rozważać tajemnice różańcowe i przytulać się do Twojego serca, przytulać się do różańca. Maryjo, ucz nas się modlić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Kochani, kolejny dzień naszego mm, wędrowania różańcowego. Dzisiaj mm, myślę sobie, zagadka, która może trochę być podobna do wczorajszej, e, także trochę Wam mo- może będzie łatwiej dzięki temu, ale jednak chyba nadal pozostaje pewnym wyzwaniem. Na dzisiaj mamy takie różne tutaj hasła, e, trochę związane już z Arką Noego w jakiś sposób, ale dzisiejsze wasze zadanie polega znów na czymś innym.
<laughs> Orka w Arce Noego. <laughs> To pewnie.
No, ciężko by było chyba ją zmieścić do Arki Noego, ale to ciocia już podpowiada, słuchajcie, ciocia już podpowiada, że orka jest duża. Mamy pięć zwierząt. Musicie je ułożyć w jakiejś kolejności i jak już ułożycie, to potem znowu sprawdzamy pierwsze litery, czy one czytane w kolejności taką, jakie, jakie, jakiej ułożyliście, jaką ułożyliście, czy one dadzą Wam nazwę naszego dzisiejszego sanktuarium.
Czyli jak jest na przykład, jesteśmy w czwartej klasie i mamy przyrodę, to możemy sobie pomyśleć o roślinożercach, mięsożercach, drapieżnikach i kto kogo zjada?
Mhm. Możemy.
Nie.
Mięsożerca. E, orka chyba też się żywi czymś takim, nie? E, indyk raczej nie, wiewiórka też nie i nosorożec z tego co wiem to też nie. I co dalej?
A wiewiórka jest roślinożerna.
Iwnol. Iwnol.
Hmm, czyli nie ten,
Nie, wujek, to nie. To nie to
Nie pasuje.
nie ten klucz, nie.
sanktuarium.
Iwnol? A, coś mi to coś podpowiada. Dobrze, to jak inaczej, słuchajcie. Jak inaczej?
Może kolorami najpierw weźmiemy pomarańczową wiewiórkę.
Popatrzmy. Hmm.
Ja lubię kolory.
Pomarańczową wiewiórkę.
Mhm.
Mhm.
Potem jest biały indyk.
Indyk jest biały?
Biały.
Kolorowy, kolorowy taki.
Tak?
Troszkę tam.
No widzicie, no tak, tak widać, jak ta przyroda tutaj u nas funkcjonuje.
Hmm.
No dobrze, ale skoro już pójdziemy za tym pomysłem cioci, że mamy wiewiórkę i indyka, to czy nam coś to, patrząc na te trzy pozostałe, czy nam to coś podpowiada?
Ja wiem, bo indyk jest większy od wiewiórki. To może od najmniejszego zwierzątka.
No, dobrze. Indyk jest większy od wiewiórki, a orka jest większa od indyka.
Tak.
Tak?
A nosorożec?
No, orka jest w ogóle największa.
A nosorożec?
Ja czytałam. Orka i tuńczyk, największe zwierzęta świata.
A lew? Nie, no to chyba teraz będzie lew.
Żyjące.
Lew jest mniejszy od nosorożca?
Oczywiście.
Oczywiście, że tak. Przynajmniej mniej waży. I mamy nosorożca. No i cóż?
Brawo!
W, I, L, N, O. Wilno. Wilno, czyli sanktuarium Matki Boskiej. Jakiej? Ciocie?
Ostrobramskiej.
Ostrobramskiej. Zastanawialiśmy się troszkę tutaj z ciociami, którą mapę wziąć tym razem. Z tego względu, że Wilno, tak jak pewnie wiecie, myślę, a na pewno wiedzą wasi rodzice, a na sto procent wiedzą, wiedzą wasi dziadkowie, jest bardzo blisko Polski. Ale jednak stwierdziliśmy, że weźmiemy tą, tą mapę, tą mapę świata, bo, bo tutaj trochę łatwiej nam Wilno zaznaczyć.
No, zakryła Polskę.
Wilno leży dzisiaj na Litwie, kiedyś była, było to częścią też Polski, bo, bo Polska była tą Polską obojga narodów razem z Litwą. No i cóż mogę Wam powiedzieć odnośnie tego, jak do tego Wilna się dostać. Pamiętacie może z wczoraj, dziewiętnaście godzin lecieliśmy do Akity. Do Wilna polecimy tylko trzy godziny z przesiadką. Tak naprawdę, gdybyśmy się nie musieli przesiadać, to pewnie byśmy dolecieli w półtorej godziny, gdybyśmy mieli taki samolot bezpośredni.
Hmm.
Także dużo bliżej.
I moi kochani, w Wilnie mamy Sanktuarium Matki Bożej Miłosierdzia. Jest to niesamowite miejsce z przecudownym obrazem. Odbywają się tam msze święte w języku polskim, w języku litewskim. A historia tego sanktuarium wiąże się z obroną Wilna, ponieważ Wilno zostało otoczone murami i było tam dziewięć bram. I w każdej bramie umieszczon, umieszczone były obrazy Matki Bożej. I jedna brama zachowała się do dziś, to jest Ostra Brama z cudownym obrazem Matki Bożej Miłosierdzia.
Mhm.
I niesamowite jest to, że ten obraz jest tak blisko wiernych, chyba najbliżej ze wszystkich. A latem są otwierane jeszcze okna, jak jest gorąco, także ma się wrażenie, jak się stoi, że się zaraz dotknie Matki Bożej.
Pięknie.
Pięknie.
Mm, cudnie.
Pięknie.
Mi się w ogóle, słuchajcie, mi się w ogóle bardzo podoba ta taka metafora tej bramy, nie?
To wsiadamy w samolot koniecznie.
No bo Maryja, zobaczcie, jak, jako taka, no właśnie brama, nie? Brama do nieba. Brama, nasza brama, że poprzez Maryję
Pięknie.
Do Jezusa, do nieba.
Mhm.
do Jezusa.
Pięknie, no to zrobimy sobie dzisiaj taką bramę, moi drodzy. Taką bramę kapliczkę, pamiętając o tym, że jak się modlimy, i nie zawsze możemy akurat w tym momencie być w kościele czy w kaplicy, to taką kapliczkę możemy mieć też w domu, taki kącik modlenia się, kącik modlitewny. Więc ja proponuję dzisiaj zrobić kapliczkę z taką jesienną, z darów natury, które macie pod ręką, w ogródku, które możecie zobaczyć gdzieś na spacerze. Oprócz tego potrzebne będzie pudełko po jajkach, takie po dziesięciu. Mogą być patyczki, jeśli takie gdzieś tam po lodach macie, albo mogą być patyki też zerwane, nie zerwane, patyków się nie zrywa, nie? Połamane gdzieś leżą i zebrane bardziej.
Zebrane.
No i oczywiście kolorowy papier. I klej, i nożyczki, i robimy, moi drodzy. Czyli najpierw odcinamy sobie tą niepotrzebną część, potrzebna nam będzie tylko ta tutaj od kapliczki. My już kapliczkę też nieraz robiliśmy. I na dole wycinamy sobie nóżkę, na której będzie to stało. Zobaczcie, musimy tak wyciąć dobrze, żeby nam to się nie przewracało. Czyli docinamy, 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 bo nie będziemy żadnej podstawki tutaj robić, tak, że stoi stabilnie. Druga rzecz, oklejamy. Teraz możemy oczywiście też pomalować, nie ma problemu, ale oklejamy albo krepą, bibułą, tak? Też sobie patrzymy, jak to chcemy mieć oklejone. Jeśli całe, to wycinamy sobie kawałeczek. Tutaj pamiętajcie, że potem można docinać, tak? Czyli wycinamy kawałek tej krepy. Ta praca dzisiejsza nie jest trudna, jest bardzo taka zielnikowa, jesienna, więc myślę, że też sympatyczna. Klejem malujemy pędzelkiem, tak jak ciocia malowała bombki i oklejamy sobie tą kapliczkę, jeśli chcemy mieć zieloną i taką formę, taką strukturę krepy marszczoną. Możemy też kartką papieru. Kartka papieru jest bardzo fajna, bo ona jest zazwyczaj w wysokości, kolorowa kartka, w wysokości naszych kapliczek. Może trochę niżej, no, także naprawdę to jest też łatwa praca, nie ma dużo cięcia. I oklejamy ją po prostu, słuchajcie, naprawdę bardzo łatwo. Ja już tutaj nie będę się teraz klejem bawiła, tak? Zobaczcie, raz, dwa i mamy oklejone. Także nie ma dużo cięcia, nie ma y, dużo takich umiejętności, nie jest potrzebnych. I jak już mamy oklejoną, to ja tutaj zaproponowałam, żeby ją y, trochę zrobić właśnie jako taką bramę, czyli te patyczki przyklejamy do góry klejem, najlepiej tutaj teraz znowuż ze starszym rodzeństwem albo z rodzicami, tutaj przyklejamy sobie na gorąco tym klejem, albo wikolem, ale on będzie musiał trochę popracować, tak? Czyli trochę postać. Wikol zawsze, jak coś pokleimy wikolem, on trzyma fantastycznie, ale najlepiej dopiero następnego dnia używać, tak? Widzicie? Patyczek przy patyczku tutaj do góry przyklejamy, chwyta, jak chcemy, możemy patyczki sobie obciąć, ale nie nożyczkami, to do tego będzie nam potrzebne już narzędzie takie trochę twardsze. Uwaga, teraz poleci. Aha. Może to być też krótsze, mogą być krótsze te patyczki, tak? Jeśli chcemy, żeby ten nasz daszek był krótszy, jak uważacie. I tak samo <clears throat> ja tutaj wkleiłam na dole jeszcze taki płotek, bo z tego możemy sobie ułożyć albo z takich patyczków płotek, albo z tych, które zebraliście, tak żeby to trochę wyglądało, mogą być też mniejsze. Tak, widzicie? Tak, żeby nam to ładnie tu wyglądało jak taki płoteczek.
Mhm. Też stabilna będzie bardziej dzięki temu, nie?
Będzie stabilna, no i przede wszystkim będzie wyglądała tak jesiennie pięknie. Potem ozdobimy no tym, co mamy.
Mhm.
Ja jeszcze znalazłam, słuchajcie, lawendy w październiku teraz właśnie. Także też można gdzieś tymi lawendami ozdobić. Są też takie, uwaga, niektóre bardzo kujące jarzębiny. Można gdzieś sobie nawet położyć, może gdzieś jakieś małe szyszki, może jakieś takie jabłuszka albo koraliki, bo ciągle jesteśmy w temacie różańcowym. I albo możemy wkleić obrazek, albo możemy wstawić tam figurkę jakąś, którą mamy, czy krzyż, czy, czy jak chcemy, tak?
Mhm.
Żeby to nam, nam ozdobiło, bo to ma być piękne, bo kapliczki i miejsca modlitwy, w których przebywamy, one mają być piękne. To wszystko ma być piękne. Mi się kojarzy taka, słyszałam taką opowiastkę, słuchajcie, o Panu Jezusie, który wchodził do Jerozolimy. Na pewno to słyszeliście i ludzie się tak ucieszyli, że on przyszedł, że zaczęli rzucać palmy. Pamiętacie?
Mhm.
No zrywali te palmy po prostu, gdzie one tam rosły, obrywali te drzewa i rzucali Panu Jezusowi pod nogi, te palmy rzucali i inne jeszcze tam jakieś kwiaty, które tam rosły. I nagle taki głos mówi, nie no, marnotrawstwo, nie no, po co to w ogóle, nie, to nie trzeba, tak to w ogóle taki, ja tutaj tak się czuję, że to nie za bardzo tak powinno wyglądać, chyba te roślinki tutaj rzucane i, i w ogóle po co to wszystko? To tak ja się czuję tak, że za bardzo muszę to obejść i w ogóle iść inną drogą, bo to mi to tutaj coś nie pasuje. I na ten głos Pan Jezus mówi, to nie dla ciebie, osiołku. Bo wszystko jest dla mnie, bo pamiętajcie, to wszystko, co mamy, co dajemy Panu Jezusowi w tych kapliczkach, w kwiatach, które zrywamy, które rzucamy też na Boże Ciało, pamiętacie? Też wspominamy dzisiaj znowu, to wszystko jest dla Pana Jezusa. My Bogu oddajemy cześć i On tej czci pragnie od nas. Także dużo, dużo starań, dużo, dużo piękna i będziemy już blisko nieba.
Mhm. Mhm. I tak myślę, tak jak teraz ciocia opowiada, to tak sobie pomyślałem, na pewno jeżeli mieszkacie, żyjecie w Polsce, na pewno wiecie, znacie takie miejsca, takie właśnie kapliczki z Maryją, z Panem Jezusem. Może warto popatrzeć na nie, może warto się nimi też zachwycić. Niektóre nadal są przepięknie udekorowane i naprawdę są takie bardzo zadbane. Ale są też takie, i też może takie znacie, które no jakoś tak trochę zostały zapomniane.
I może to też jest dla nas zaproszenie do tego, żebyśmy Żebyśmy zadbali.
zadbali o to. Tak, koniecznie. To nie dla nas, osiołków.
No i słuchajcie, skoro mamy dbać o to piękno zewnętrzne, o to, żebyśmy wyrażali to, tą naszą miłość do Pana Jezusa też w ten sposób, to też słuchajcie, pamiętajmy o tym, żeby zadbać o piękno naszego serca. A to piękno naszego serca możemy wykuwać na modlitwie, na bardzo konsekwentnej, regularnej modlitwie, do której znowu dzisiaj po raz kolejny Was zapraszam. I do zobaczenia.
I do, jutra.
Do jutra. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Czwarta tajemnica bolesna, droga krzyżowa Pana Jezusa. Kiedy Pan Jezus został niesłusznie skazany na śmierć, musiał nieść na swoich plecach wielki, ciężki krzyż. I było mu bardzo trudno. I bardzo dużo osób dookoła krzyczało, wyzywało, a Pan Jezus pod ciężarem tego krzyża upadał. Były tylko trzy osoby, które mu pomogły: Matka Boża, Szymon Cyrenejczyk i święta Weronika. Panie Jezu, Ty sam najlepiej wiesz, jak czasami nam jest trudno, ale przecież innym też może być trudno. Więc chcemy być tak jak Matka Boża, Szymon i święta Weronika. Chcemy pomagać innym. Połóżmy teraz rękę na naszych sercach i powiedzmy: Panie Jezu, daj mi takie serce, które zawsze będzie chciało pomagać innym. Pomódlmy się teraz dziesiątką różańca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za Nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Pan z wami. Przez niepokalane serce Maryi niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.